Każdego dnia większość z nas wypowiada słowa modlitwy pańskiej: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Chleb jest nie tylko symbolem pożywienia, ale i symbolem życia. Jego brak oznacza głód i śmierć. Traktowany jest jako dar Boży. Chleb darzony jest szczególną czcią. W naszej tradycji wyrzucanie chleba jest grzechem, a przez wielu z nas chleb, który upadnie, jest podnoszony z szacunkiem i całowany. Do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba, tęskno mi, Panie, pisał Cyprian Kamil Norwid. Cieszę się, że również my, Biłgorajanie, możemy w naszym mieście obchodzić święto plonów, podziękować rolnikom i podziękować Bogu za nasz chleb powszedni.
Dożynki to nasza narodowa tradycja. Obchodzono je już w XVI wieku. Na przestrzeni wieków zmieniały swoją formę, charakter, ale cel pozostawał ten sam. Zawsze dziękowano Bogu i ludziom za zbiory zbóż w danym roku i proszono o jeszcze lepsze w roku następnym. Te uroczystości ukształtowane wpływem naszej chrześcijańskiej kultury na trwale związały się z wsią i rolnictwem. To radosne zakończenie całorocznego trudu rolników, który ma ogromny wpływ na egzystencję wszystkich mieszkańców naszego powiatu. Praca rolnika jest ciężka, trudna, wyjątkowa. Wymaga poświęcenia i wielu wyrzeczeń, doświadczenia, specjalistycznej wiedzy, a także dużych nakładów finansowych. Przecież to właśnie rolnictwo jest jednym z najważniejszych działów naszej gospodarki i stanowi jej podstawę. Użytki rolne w naszym powiecie zajmują blisko 43% całkowitej powierzchni, a lesistość naszego powiatu sięga prawie 40%. Dominującą formą własności ziemi w powiecie biłgorajskim jest sektor prywatny i w jego zasobach znajduje się ponad 80% gruntu.
Rolnicy z powiatu biłgorajskiego są dobrymi producentami zbóż, owoców miękkich, bydła mlecznego, trzody chlewnej, tytoniu, a w północnej części naszego powiatu buraka cukrowego. Działalność rolnicza to również główne źródło dochodu, a państwa fachowość, wiedza i zaangażowanie pozwoliły na właściwe wykorzystanie dopłat unijnych. W sumie do 2016 roku środki finansowe przyznane naszym biłgorajskim rolnikom w ramach płatności wynosiły prawie 900 milionów złotych, które przynajmniej w części rekompensują ceny na rynku warzyw, owoców, zbóż czy żywca. Korzystaliśmy również z programów wsparcia w ramach sektorowego programu operacyjnego Restrukturyzacja i modernizacja sektora żywnościowego oraz rozwój obszarów wiejskich w starej i nowej perspektywie. Środki te przeznaczane były na modernizację, reorganizację, zwiększanie i wypracowanie potencjału, wprowadzenie nowych kierunków działalności gospodarstw rolnych, na co przekazaliśmy prawie 110 milionów złotych. Przed nami nowe możliwości finansowania w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Jestem przekonany, że również te środki zostaną wykorzystane właściwie. Już w 2015 roku realizowany był program wsparcia dla młodego rolnika, a w bieżącym roku startują programy inwestycyjne. Szanowni Państwo, pomimo zapewnienia wszystkich warunków zależnych od człowieka oraz ogromnego rozwoju techniki, rolnik nadal w największej mierze zależny jest od zjawisk natury, na które nie ma wpływu, a które uczą nas pokory i skłaniają do podziękowania Bogu za coroczne zebrane plony, tak by na polskich stołach nie brakowało chleba. Trudno jest również gospodarować w warunkach nieopłacalności produkcji. Sytuacja ta dotyczy prawie wszystkich działów produkcji rolnej. W bardzo trudnej sytuacji ekonomicznej są producenci owoców miękkich, a szczególnie plantatorzy porzeczki czarnej. W tym przypadku niskie ceny skupu utrzymują się od kilku lat i nie pokrywają kosztów produkcji. Taki stan rzeczy oznacza nie tylko nieopłacalność tegorocznych zbiorów, ale doprowadza do pogarszającej się sytuacji finansowej rolników i stawia pytania o dalszej celowości produkcji rolnej.
Plantatorzy rolnicy, którzy w myśl rozwoju polskiego rolnictwa specjalizują się w konkretnych uprawach, ponoszą kolejny rok z rzędu olbrzymie straty, których nie mogą i nie mają w żaden sposób jak zrekompensować. Jak pamiętamy, rok temu obiecywano, że nastąpi poprawa w zakresie opłacalności produkcji, że będą wyższe ceny na mleko, zboże, będą wyższe dopłaty. Szkoda, że były to obietnice, które nie zostały zrealizowane. Drodzy Państwo, dożynki to czas, kiedy świętują nie tylko rolnicy, ale całe społeczności gmin i miast. Na rozwój naszej małej lokalnej ojczyzny pracujemy wszyscy, rolnicy, przedsiębiorcy, samorządowcy. Dziękuję wszystkim Państwa za współpracę, zaangażowanie w rozwiązywanie tych trudnych problemów. W sposób szczególny dziękuję samorządowcom, przedsiębiorcom, pracownikom, którzy dbają o realizację wszystkich przedsięwzięć. To dzięki Państwa wiedzy, umiejętnościom zmienia się nasza wieś, zmieniają się nasze miasta, zmienia się oblicze ziemi biłgorajskiej. Szanowni mieszkańcy powiatu biłgorajskiego, drodzy goście, w tym uroczystym dniu wszystkim rolnikom pragnę złożyć wyrazy szacunku, uznania i podziękowania za całoroczny trud ciężkiej pracy. Dziękuję starostom dożynek powiatowych za chleb wypieczony z tegorocznych zbiorów. Dziękuję delegacjom gminnym za wieńce dożynkowe, barwną oprawę, aktywny udział w dzisiejszej uroczystości. Wszystko to sprawia, że tworzymy lokalną wspólnotę ziemi biłgorajskiej. Pozdrawiam wszystkich uczestników dzisiejszego Święta Plonów. Życzę Państwu dużo zdrowia, pomyślności, satysfakcji z osiągnięć pracy, dostatku i rozwoju. Szczęść Boże.
Wśród wielu pięknych słów, które mamy w sercu i na ustach każdego dnia, jest słowo dziękuję. Dzisiaj to nasze dziękczynienie jest szczególne i w wyjątkowej intencji. Dziękujemy Bogu za tegoroczne zbiory, plony, za chleb, których symbolem są te piękne dożynkowe wieńce, które za chwilę będą poświęcone. Dziękujemy Bogu, bo to On daje tę moc wzrastania ziarnu, które rolnicy zasiewają na swoich polach. Ale dziękujemy również rolnikom, gospodarzom za ich trud.
Dzisiaj cieszą się owocami tego trudu. Cieszą się chlebem dla siebie, dla innych, bo takie jest serce dobrego polskiego rolnika, że tym chlebem, który ma dla siebie, dzieli się też z innymi. Przybyliście na święto dziękczynienia Bogu za tegoroczne plony, za chleb, w roku miłosierdzia, w roku pielgrzymki papieża Franciszka do naszej ojczyzny na Światowe Dni Młodzieży, w roku świętowania 1050. rocznicy Chrztu Polski. A wszystko to dla umocnienia naszej wiary i nadziei oraz miłości względem Boga i bliźniego. Kiedy patrzymy na te piękne dożynkowe wieńce, wołamy: błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Z chlebem ofiarnym i z barwnymi wieńcami, które symbolizują obfitość Bożych darów, stajemy przed ołtarzem Pańskim. To wszystko jest dziś niecodziennie piękne i radosne. A najważniejszy jest chleb. W jego smaku rozpoznajemy bowiem miłość Boga do człowieka i wartość waszego trudu, drodzy bracia rolnicy. Za chwilę będziemy świadkami wielkiego misterium naszej wiary, przemiany chleba w ciało Chrystusa. Niepojęta jest tajemnica ziarna, które cudownie wzrasta na polu i rodzi chleb. Chleb, który na ołtarzu przemienia się w ciało Chrystusa. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Skoro Jezus uświęca chleb na ołtarzu, to trzeba go wyjątkowo szanować. Prymas Tysiąclecia Stefan Kardynał Wyszyński, kandydat na ołtarze, wspominał: pamiętam z dawnych lat, gdy byłem małym chłopcem, że moja matka nie zaczęła dzielić chleba między swoje dzieci, a było nas pięcioro, jeśli przedtem nie uczyniła znaku krzyża na bochnie. Jeżeli mi się zdarzyło, że upuściłem na podłogę kromkę chleba, musiałem ją podnieść i pocałować. Taki był szacunek dla chleba.
Konieczny jest szacunek dla chleba, podkreśla prymas tysiąclecia, bo to jest dar Boży. Przecież sam wyraz zboże mówi, że jest ono z Bożego, z Boga. Gdyby wrócił szacunek dla darów Bożych, dla ziemi i dla pracy rolnej, gdyby wrócił szacunek dla wysiłku, dla kawałka chleba, na pewno nie brakłoby go w naszej ojczyźnie. Polacy pracują dużo, nawet bardzo dużo, ale chodzi o to, by z tą pracą połączyli szacunek dla jej owoców i nie marnowali ich. Te słowa kardynała Wyszyńskiego są ciągle aktualne. Weźmy sobie, drodzy siostry i bracia, głęboko do serca mądrą naukę prymasa tysiąclecia. Drodzy rolnicy, siostry i bracia, wy najlepiej wiecie, że praca na roli wymaga ogromnego trudu, wysiłku, ofiary, wyrzeczenia i modlitwy. Podobnie jest z ziarnem Słowa Bożego, które Jezus Boski Siewca zasiewa na glebie naszych serc. Chciejmy tę glebę nieustannie przysposabiać do tej niezwykłej siejby. Trzeba pozwolić boskiemu ziarnu wzrastać, powierzyć jego los twórczej mocy Boga, aby wydało obfite, obfite owoce w naszym życiu. Trzeba w tym miejscu odwołać się do pytań fundamentalnych. Kim jest dla mnie Jezus Chrystus? Czy moja wiara w Niego znajduje swój wyraz w codziennym postępowaniu? Oto Jezus pytał niegdyś Piotra i innych swoich uczniów: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedź była natychmiastowa i jasna. Ty jesteś Chrystus, Mesjasz, Syn Boga żywego, który przyszedł na świat po to, aby zbawić ludzi. Jezus pytał uczniów o wiarę. Dzisiaj o tę wiarę pyta nas. Drodzy siostry i bracia, wieś polska była zawsze ostoją wiary i narodowych tradycji. I niech taką pozostanie. Niech wasze domy, wasze rodziny, drodzy bracia rolnicy, będą ostoją wiary i polskości i narodowych tradycji. Tak jak temu dajecie wyraz dzisiaj, przynosząc przed ołtarz piękne wieńce dożynkowe i strojąc się w piękne ludowe stroje.
Pielęgnujcie ten cenny depozyt wiary i naszych narodowych tradycji i przekazujcie go młodemu pokoleniu. Kochajcie Boga. Słuchajcie głosu Kościoła. Szanujcie Dzień Pański. Brońcie obecności zasad ewangelicznych w życiu indywidualnym i społecznym. Niech wasze rodziny, wasze parafie, wioski, miasta i cały nasz kraj jednoczy miłość ofiarna i miłosierna, której nas uczy Jezus z krzyża. Niech każdy z was cieszy się nieustanną opieką Maryi, naszej Matki i Królowej, Matki Bożej Siewnej. Na naszej drodze życia i wiary stoi krzyż Jezusa, znak zbawienia. I w naszym codziennym trudzie i zmaganiach o dobro są obecne krzyże. Jest też krzyż przygotowany przez nieprzyjaciół. W sierpniu i wrześniu myślimy zawsze o tym wielkim krzyżu, który wrogowie naszej ojczyzny w latach II wojny światowej złożyli na ramiona naszych sióstr i braci. Ale i w warunkach pokoju ludzie ludziom potrafią kłaść ciężkie krzyże na ramiona. Krzyże cierpień duchowych i fizycznych, krzyże nieporozumień, krzyże kpin i drwin, obojętności, krzyże niszczenia psychicznego, krzyże zastraszania i gróźb. Są takie krzyże w niejednej rodzinie, w niejednym małżeństwie, w miejscu pracy. Te krzyże bolą nieraz bardzo, zwłaszcza wtedy, kiedy nakładane są przez najbliższych. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Uczy Jezus.
Zapłać. Państwo do pamiątkę na razie. Też. Zapłać. Gmina. Pięknie. O. Zapłać, pięknie. Obrazeczek na pamiątkę. O, dzieciątka, chodźcie panienki. Trzymajcie po obrazeczku. Tak. Bardzo ładnie. Dziękujemy serdecznie. To ja tutaj raz, dwa, trzy. To na ręce Pani. O, owocki wytrzymają, tak jest. One słoneczko lubią nawet. Bardzo proszę.